Wojna pokoleń.
Nazywam się Jolanta Olszewska, jestem aktorką. Chciałabym przeczytać fragment z książki Ryszarda Kapuścińskiego Cesarz. Wiele powodów <laughs> można znaleźć, dlaczego akurat tę książkę. Dla mnie był to czas niezwykłego doświadczenia, ponieważ poznałam pana Ryszarda osobiście i znałam go przez ostatnie jego 5 lat. Zrobiłam monodram na podstawie tej książki, ale również myślę, że dlatego warto wspomnieć o tej książce i w ogóle przeczytać, jeśli ktoś jej nie czytał, ponieważ jest dwóch autorów polskich, którzy mają dwie półki w księgarniach całego świata. Jest to Stanisław Lem i Ryszard Kapuściński. Zaczynaliśmy pracę o 8:00, aby wszystko było gotowe na 9:00, kiedy przybędzie monarcha. Tak, tak, dokładnie pamiętam. O 9:00 rano cesarz przybywał do Starego Pałacu. Przyjeżdżał jednym z 27 aut, jakie tworzyły jego prywatny park samochodowy. Oj, lubił, lubił samochody. Przed bramą oczekiwał go już tłum poddanych, który usiłował wręczyć cesarzowi petycję. Ponieważ naród nasz jest niepiśmienny, a sprawiedliwości poszukuje z reguły biedota, ludzie ci zadłużali się na całe lata, aby opłacić kancelistę, który spisałby ich prośby. W dodatku powstawał kłopot protokolarny, bo obyczaj nakazywał maluczkim, aby przed cesarzem klęczeli z twarzą przy ziemi. A jak podać z tej pozycji kopertę do przejeżdżającej limuzyny? Rozwiązano sprawę w ten sposób, że wóz cesarski zwalniał, za szybą ukazywała się pełna dobroci twarz naszego pana, a jadąca następnym samochodem ochrona zabierała część kopert z rąk, jakie wyciągało pospólstwo. Część, bo tych kopert był las. Teraz wozy wjeżdżały pod górę, aleją i zatrzymywały się na dziedzińcu pałacowym. Tu także oczekiwał cesarza tłum, ale zupełnie inny niż ta hołota przed bramą. Ten tłum tworzyli ludzie z cesarskiego otoczenia. Wszyscy zbierali się wcześniej, żeby nie spóźnić się na przyjazd cesarza. Każdy chciał się pokazać, bo miał nadzieję, że będzie zauważony. Nie, nie, nie marzyło się jakieś specjalne zauważenie. Czcigodny pan zauważa, podchodzi i wszczyna rozmowę. Nie, nie aż takie.
Pragnęło się bodaj minimalnego zauważenia, najmniejszego, zdawkowego, nie nakładającego na cesarza żadnych zobowiązań, przelotnego jak ułamek sekundy, a jednak takiego, aby potem odczuło się wewnętrzny wstrząs i opanowała nas triumfalna myśl, że oto jednak zostałem zauważony. Jakiej to potem dodawało siły, jakie stwarzało nieograniczone możliwości, bo załóżmy oko dostojnego pana prześliznęło się po twarzy. Tylko prześliznęło, właściwie można powiedzieć, że nic nie było. Ale z drugiej strony jak nie było, skoro się prześliznęło? Czujemy zaraz, jak temperatura twarzy nam się podnosi, krew idzie do głowy, serce zaczyna uderzać mocniej. Są to najlepsze dowody, że dotknęło nas oko protektora. Ale co tam te dowody? Nie mają w tej chwili znaczenia. Najważniejszy jest proces, jaki mógł się dokonać w umyśle władcy. Otóż wiadomo było, że pan, dzięki temu, że nie korzystał z umiejętności pisania ani czytania, miał fenomenalnie rozwiniętą pamięć wzrokową i na tym darze natury mógł budować swoje nadzieje właściciel twarzy, po której przemknęła się cesarska źrenica. Teraz trzeba było z wytrwałością i determinacją tak manewrować w tłumie, tak się prześlizgiwać i przeciskać, aby coraz to podsuwać cesarzowi swoją twarz, żeby spojrzenie cesarskie nawet bezwiednie i mimowolnie notowało, notowało, notowało. Następnie czekało się, aż przyjdzie taki moment, kiedy cesarz pomyśli: zaraz, zaraz, twarz znana, ale nazwiska nie znam. I powiedzmy spyta o nazwisko, tylko spyta. Ale to wystarczy. Teraz twarz i nazwisko zleją się w jedno i powstanie osoba, gotowy kandydat do nominacji, bo sama twarz to anonim, samo nazwisko to abstrakcja, a tu należy się zmaterializować, ukonkretnić, przybrać kształt, formę, zdobyć odrębność. O, był to los najbardziej wyczekiwany, ale jakże trudny do spełnienia, bo na tym dziedzińcu, gdzie otoczenie witało cesarza, chętnych do podsuwania twarzy były dziesiątki i nie przesadzę setki. Twarz gardziła twarzą. Pospolite zderzały się ze szlachetnymi, starsze wysuwały się przed młodsze, ale przesuwały, przesuwały do przodu, byle skrawkiem ucha, skroni policzkiem, byle bliżej cesarskiej źrenicy. I pan na to wszystko patrzy. Godzina nominacji.
Godzina nominacji wprawiała w drżenie cały pałac. Chciałabym na zakończenie jeszcze jeden ostatni fragment przeczytać. Może to nie jest fragment książki, tylko chciałabym przeczytać fragment, którym kończył się mój monodram i zachęcić wszystkich do przeczytania Cesarza, jeśli kogoś ominęła ta lektura, bo książka, mimo że wyszła w latach 80., czyli ponad 40 lat temu, jest naprawdę cały czas aktualna i napisana też jest wspaniałym językiem. Ryszard Kapuściński studiował staropolski język, żeby wykorzystać go do tworzenia tej książki. Tej nocy z 11 na 12 września sługa i jego pan nie spali, ponieważ była to noc sylwestrowa. Według kalendarza etiopskiego zaczynał się nowy rok. Na tę okazję rozstawiłem w pałacu wszystkie lichtarze i zapaliłem świece. Tej nocy padał zimny deszcz i snuła się mgła. O 6:00 nad ranem zajechały pod pałac wojskowe samochody. Trzech oficerów w mundurach polowych złożyło ukłon cesarzowi. Jeden z nich odczytał mu akt detronizacji. Cesarz, stojąc, wysłuchał z uwagą słów oficera, podziękował armii za lojalność, stwierdził, że armia nigdy go nie zawiodła i że jeśli rewolucja jest dobra dla ludu, on też jest za rewolucją i nie będzie się sprzeciwiać detronizacji. Wyraził współczucie głodującym prowincjom, chwalił swoich poddanych, ale mówił tak cicho, że przez szum deszczu ledwie słyszało się oderwane słowa. Wobec tego jego cesarska mość pozwoli z nami, powiedział oficer. Dokąd? Spytał cesarz. Jego cesarska mość zobaczy. Wyszli przed pałac. Na podjeździe stał zielony Volkswagen. Za kierownicą siedział oficer, który otworzył drzwiczki i przytrzymał przednie siedzenie, aby cesarz mógł wejść do środka. Jakże to? Żachnął się cesarz. Tym? Mam jechać? Po chwili zamilkł i usiadł w głębi samochodu. I wtedy właśnie pomyślałem, że to wszystko kończy się naprawdę.
Kończy się naprawdę, że w ten deszczowy dzień odchodzi całe życie. Przykrywa nas zimna i lepka mgła. Jak to się miesza? Jak to się miesza? Czasy, miejsca, świat rozsypany na kawałki, nie do zlepienia. Niczyja świeca nie pali się do świtu.